Ten rok akademicki, mamy nadzieję, będzie już nieco inny. Zgodnie z planami, które w tej chwili przygotowujemy, będzie to kształcenie hybrydowe.
Oczywiście odbudowujmy te relacje społeczne ze studentami. Tutaj e, młodzi adepci e, czy kandydaci na, na studentów są w tej dobrej sytuacji i trzymam kciuki, żeby się nic nie wydarzyło i żebyśmy rzeczywiście mogli kontynuować w trybie stacjonarnym, ale mamy do nadrobienia jeszcze pewne relacje z tymi studentami, którzy zaczynali rok temu, a którzy po raz pierwszy się pojawili teraz na, na, na uczelni.
Ślubuję strzec godności akademickiej. Ślubuję strzec akademickiej i dobrego imienia Politechniki Warszawskiej.
Na początku chciałbym pogratulować Wam, studenci pierwszych lat, rozpoczęcia nauki w murach Wydziału Elektrycznego Politechniki Warszawskiej. Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy, właśnie rozpoczyna się najpiękniejszy okres Waszego życia. Czas, w którym nauczycie się samodzielności, nawiążecie nowe przyjaźnie, przeżyjecie chwile radości i zdobędziecie niezbędną wiedzę, która pomoże Wam przygotować się do przyszłego życia zawodowego.
Od poniedziałku po raz kolejny rozpoczną się wykłady, ćwiczenia, laboratoria oraz projekty, które dla niektórych, można powiedzieć, są już codziennością, dla niektórych będą zupełną nowością, a dla części tu obecnych są już tylko, mam nadzieję, miłym wspomnieniem.
Wszystkiego dobrego życzę, dobrego studiowania i dobrych efektów w naznaczonym czasie, co ma duże znaczenie. Niektórzy rozpoczynają studia, ale są też osoby, które te studia ukończyły wiele, wiele lat temu i Politechnika Warszawska ma zwyczaj wydawania złotych dyplomów dla absolwentów, którzy ukończyli studia pięćdziesiąt lub więcej lat temu.
Poproszę pana docenta Urbańskiego o wygłoszenie pierwszego wykładu w roku akademickim dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim.
Chciałbym tak dosyć w sposób może osobisty wygłosić kilka refleksji na temat tego, co się działo no, dosyć dawno, bo na początku tworzenia zrębów naszej państwowości, no i jednocześnie zrębów Politechniki Warszawskiej. Były to lata po prostu dwudzieste dwudziestego wieku.
Proszę o powstanie. Gaudeamus.